Hej, hej, witajcie w kwalifikacjach do Grand Prix Kataru. A bardzo średnio to wyglądało, jeżeli chodzi o Lawsona. Myślę, że w sumie wręcz żenująco, ale ma słaby bolid, wszystko ma słabe, więc myślę, że tylko musi dojechać do mety. To jest jego cel. Jak ktoś odpadnie, to e, możliwe, że u niego po prostu będzie lepiej. No i myślę, że tu będzie zero zero. Dlatego tak zrobiłem, że to będzie to ustawienie, bo teraz można zmienić. Już nie ma Parc Fermé. Um, no i cóż, nic nie zmieniamy. Jedziemy kwalifikacje. dziewięćdziesiąt sześć stopni. A muszę pilnować to. No, bo widzę, że znowu ma, że super sektor. Czyli coś tu jest nie tak z tymi kwalifikacjami, ale okej. To ogarnę. Anuluj wezwanie. I muszę ich wezwać potem, bo znowu mi staną w środku toru bez paliwa. Ale tak, coś jest nie tak w tym <laughs> Katarze. Wezwane, wezwane, dobra.
I, uh, yeah, I made a small mistake.
Oj, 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 oj.
Pit lane.
No chyba dalej niż Q dwa nie wjedziemy, więc myślę, że można wykorzystywać. Specjalnie sobie zostawiłem, żeby hardy i mediumy były na wyścig, bo wiem, że sofciki się tutaj bardzo szybko zużywają, tak jak w prawdziwym życiu, w prawdziwym ściganiu. E, mam mniej softów Porsche, bo używał ich na treningach. Wyjedzie jeszcze raz na tych samych. Ten może wyjechać na nowych. dziewięćdziesiąt sześć stopni, lecimy.
Copy.
Copy.
No, zobaczmy, czy znowu będzie wezwany. Nie. Teraz jest ok. Nie wiem, czemu to się tak robi. Dobra, on nie ma nic włączonego. A jednak trochę w korek trafiłem wcześniej, teraz widzę, że Porsche się poprawia, może wtedy go był przyblokowany. Dobra, poprawił się. O, no i teraz jest ok. No jest wezwany, dobra. Um, no, dla Lawsona myślę, że może być ciężko. Porsche chyba powinien wejść.
We've got a yellow flag here.
Bo Lawson jeszcze raz wyjedzie. Na pewno. Porsche zostanie. I lecę teraz. I muszę dobrze rozgrzeć te koła.
Yeah, copy that.
Dobra, Lawson leci. Hamilton tu jest, ale ładnie go przepuścił. Jak tam? O, dwa żółte. To chyba nic z tego. No nie, nic z tego. Trudno. siedemnaste miejsce. Bottas go wyprzedza. Porsche trzynaste. No i przechodzi do Q dwa na pewno. Super. O, piętnaste finalnie. Dobra, lecimy dalej. A, to teraz... O, mamy sto procent. Świetnie. A to on ma setki. No dobra, lecimy jaki czas? dwadzieścia sześć zero, a dwadzieścia pięć dwa. No to prawie sekunda.
O, znowu jest ten. Ten pierwszy wyjazd w kwalifikacjach zawsze jest taki, że oni chcą zjechać. Dobra, pusty tor w miarę. Ciekawe, czy będzie lepiej jeden dwadzieścia sześć, jak miał. Zaraz się dowiemy. jeden dwadzieścia pięć osiem. To najlepszy chyba nasz czas do tej pory. Ale był puściutki tor, więc...
Copy.
Dobra, teraz też ma pusty. Walczy o Q trzy. Nie zjeżdżanie. <laughs> Poprawia się. Ale czy na tyle? No, w dwóch sektorach się poprawił. W trzecim też. I zobaczmy finalny wynik. No, ale się nie poprawił na tyle, żeby przesunąć na miejscu. Williams na dziesiątym. No trudno, już nie zdążymy. Może nawet i byśmy zdążyli, ale chyba nie chcę już wyjeżdżać. O, spora była strata jednak. Dobra, i tak ci, co powinni odpaść, to odpadli. To dobrze, chyba kończyłem finał czternastym, tak? Tak, czternaste i dziewiętnasta pozycja. No. Zobaczymy, jak y, zachowają się oponki w wyścigu. Także dzięki za teraz i za chwilkę zapraszam na Grand Prix. Hej!